Spółdzielczość akademicka. Spółdzielnia jest autonomicznym zrzeszeniem osób, które zjednoczyły się dobrowolnie w celu zaspokojenia swoich wspólnych aspiracji i potrzeb ekonomicznych, społecznych i kulturalnych, głosi definicja. Czołowym prekursorem spółdzielczości, i to na początku XIX wieku, był Stanisław Staszic, także ojciec polskiej geologii. Spółdzielczość przetrwała nawet PRL, mimo przekonania o niższości własności spółdzielczej w stosunku do własności państwowej. Ale po transformacji w warunkach gospodarki rynkowej jest zmarginalizowana. Znacznie lepiej sobie radzą akademicy w celu zaspokojenia swoich wspólnych aspiracji, szczególnie po wprowadzeniu punktozy, systemu oceniania, awansowania, finansowania akademików w zależności od uzyskanych punktów za swoją działalność, szczególnie publikacyjną. Akademicy, choć z reguły indywidualiści, wręcz egocentrycy, zrzeszają się w swoiste spółdzielnie, aby jeden drugiego jak najczęściej cytował, aby wespół w zespół osiągnąć jak najwięcej punktów. Niektórzy nasi akademicy osiągają w takiej działalności wyniki wręcz imponujące. I niedawno ujawniono jednego z profesorów prowincjonalnej w końcu uczelni, który przewyższył w cytowalności swoich publikacji nawet noblistów. Kilkuosobowa spółdzielnia zręcznościowych akademików może każdą uczelnię, nawet mizerną, wynieść na wysokie miejsca w rankingach, także międzynarodowych. Taka uczelnia ma szansę na większe dotacje na swoją działalność, stąd nie jest zainteresowana zwalczaniem takiego autonomicznego ruchu spółdzielczego. Przełożenia na pożytek naukowy, społeczny czy innowacje to oczywiście nie ma. Opieranie gospodarki na publikacjach najczęściej cytowanych w ramach funkcjonowania spółdzielni mogłoby się skończyć katastrofą. Często nie mają większego znaczenia, bo i cytowane są nie z powodu ich wartości, ale dla zaspokojenia swoich wspólnych aspiracji, jak to w akademickim ruchu spółdzielczym jest praktykowane.
Slogany polityków, gospodarka oparta na wiedzy, nauka bliżej gospodarki, realizowane są z oporem, bo jak twierdzi Rafał Ziemkiewicz, profesorów kupujesz w byle sklepie z profesorami i wszystko ci zaśpiewają. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska 29 stycznia 2025 roku. Autor Józef Wieczorek.